Witajcie kochani na kanale Bóg Wszystkim w kolejnym odcinku, dzisiejszym dziewiątym duchowych porad Ojca Pio, wydawnictwo Serafin, audiobook w formie wideo. I kochani, chciałbym Wam życzyć dzisiaj wspaniałego dnia, spokojnego, z Panem Bogiem, żeby wszystko było dzisiaj dla Was udane, dobre, błogosławione. Jesteście wspaniałą publicznością, społecznością, którą tworzymy i dążmy do tego, aby Słowo Boże i miłość Chrystusa szerzyła się jak tylko zdoła. I poprzez ten kanał, i poprzez inne kanały, bo Pan Bóg jest dobry i potężny. A to jest dla nas najważniejsze. Miłość Chrystusa, żeby nam przede wszystkim przyświecała w umyśle nasze każde działanie, naszą każdą myśl i nasz każdy uczynek, który ma być chwalebny z miłości Boga do nas. Kochani, dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat. Tutaj Ojciec Pio pisze, jak dążyć do doskonałości zewnętrznej. I, na, i tutaj czytamy. Natomiast dla doskonałości zewnętrznej dusza potrzebuje cnót wskazujących, jak powinno się zmierzać do ideału w postępowaniu z bliźnimi oraz mówiących o pracy nad własnymi zmysłami. Spośród cnót potrzebnych w realizacji z bliźnimi jako pierwsza wysuwa się dobroć. Czyli kochani, dobroć jest najbardziej, najbardziej potrzebna w tym wszystkim. Tutaj Ojciec Pio. Dzięki niej dusza pobożna poprzez swoje miłe, uprzejme i kulturalne oraz wolne od wszelkiej surowości gesty przyciąga wszystkich, z którymi ma do czynienia i zachęca ich do naśladowania jej w życiu pobożnym. Ale to jeszcze nie wszystko. Wypada przejść do czynów. I proszę o to, od razu pojawia się dobroć cnota, która popycha duszę do bycia dla innych pożyteczną. Czyli dobroć i cnota i czyny, które tutaj Ojciec Pio mówi, muszą nas popychać w stronę czynienia dobra i miłości, szerzenia miłości, naszymi uczynkami, pokazywania, pokazywania uczynkami, że, że kochamy, że potrafimy kochać na wzór, tak jak Pan Jezus nas ukochał i pokazywał nam swoją miłość, męstwo jednocześnie. To ma być na, mamy być na wzór Jezusa i na wzór Jego miłości. Swoim kosztem czasem rezygnujemy ze swoich pragnień jakichś w imię miłości. W imię miłości dajemy, dajemy od siebie dobroć, dajemy od siebie uczynek dla drugiego człowieka. Wszystko, wszystko ma tutaj bardzo duży i znaczny, mocny, głęboki sens.
I proszę, oto od razu pojawia się dobroć cnota, która popycha duszę do bycia dla innych pożyteczną. W tym miejscu należy mieć na uwadze dwie rzeczy, bardzo ważne dla duszy podążającej ku doskonałości. Wiedzieć, że bliźni po pierwsze nie zawsze wykorzystuje uczynione dla niego dobro, a po drugie, co gorsze, czasami odpowiada na nie zniewagą i obelgą. Ile razy tak jest, że czynimy dobro dla kogoś, a ktoś jest dla nas złośliwy. I to tak czasami działa, ale nie zniechęcajmy się, bądźmy cały czas dobrzy, cały czas nasz Pan nam pomoże. Dusza, która nie jest dobrze utwierdzona, często wpada wówczas w pułapkę zawodu. Niech Bóg chroni nas przed wciągnięciem w podobne zasadzki, utworzone przez nieprzyjaciela, aby nas zrujnować i pozbawić nagrody. Dlatego konieczne jest, abyśmy przeciw pierwszej zasadce uzbroili się w piękną cnotę tolerancji, która sprawia, iż dusza nie wycofuje się z czynienia dobra innym, nawet wtedy, kiedy widzi, że bliźni nie ma z tego żadnego pożytku. Od drugiej pułapki należy zabezpieczyć się łagodnością, która zawsze powstrzymuje gniew. Pamiętajmy, kochani, że jak ktoś atakuje, jak ktoś jest dla nas złośliwy, to jedyne, co możemy zrobić, to przetrwać tą sytuację w łagodności i w pokorze, którą daje nam Pan Jezus. I wtedy trzeba ją mocno o to prosić, bo jest w tym momencie najtrudniej być łagodnym i nie dać się ponieść tym wszystkim negatywnym, złym emocjom. Także pamiętajmy, łagodność się liczy. Także wówczas, gdy odpowiedzią na dobro nie jest niewdzięczność, zniewaga i obraza. Jednakowoż wszystkie te piękne cnoty nie wystarczą, jeżeli nie dołączy się do nich cnoty wierności, poprzez którą dusza pobożna zdobywa zaufanie. Czyli widzimy, kochani, tutaj ojciec Pio mówi o wierności, że wierność to jest fundamentalna sprawa zaufania i, i jakby fundamentem wszy-, wszy-, wszystkich wszelkich cnót. Utrwala się to wszystko. Ktoś, ludzie mogą zobaczyć, inni mogą zobaczyć poprzez wierność to, że dbamy o jakąś cnotę, czy jest to dla nas istotne, a w wierze wierność jest podstawą i my się uczymy tej wierności. Spójrzmy na to tak naprawdę, jak, jak zachował się dla nas Chrystus na krzyżu, jaki On był wierny, aż do śmierci.
To jest niebywałe. A inni upewniają się, że w jej działaniu nie ma fałszu. Chodzi tutaj o zaufaniu, żeby być wiernym. Natomiast w kontrolowaniu własnych zmysłów osobę pobożną doskonalą trzy cnoty. Pierwsza cnota jest to skromność, druga cnota jest to wstrzemięźliwość i trzecia cnota czystość. Cnota skromności prowadzi duszę do uregulowania wszystkich odruchów zewnętrznych. Nie bez powodu święty Paweł zaleca ją wszystkim jako niezbędną. Co więcej, chce, aby była ona praktykowana wobec wszystkich. Wraz z cnotą wstrzemięźliwości ducha przechodzi następnie do powstrzymania wszystkich zmysłów. Wzroku, dotyku, smaku, węchu, słuchu oraz przyjemności zbytecznych, aczkolwiek dozwolonych i godziwych. Czystość zaś jest cnotą podnoszącą naszą naturę aż do natury anielskiej. Dusza opanowuje zmysłowość i oddala ją od zabronionych przyjemności. I kochani, tutaj jest właśnie o czystości serca, tak jak było w, w, trze- w trzeciej części tajemnicy światła, nawrócenie i głoszenie Ewangelii. I tam było osiem błogosławieństw i w, w, tam było napisane właśnie, że błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Twarzą w twarz. Kochani, i tutaj właśnie jest dalej opisane o Duchu Świętym i właśnie o tej cnocie czystości i tak dalej. Także słuchajcie dalej. Czystość zaś jest cnotą podnoszącą naturę aż do natury anielskiej. Dusza opanowuje zmysłowość i oddala ją od zabronionych przyjemności. Jest to wzniosły obraz doskonałości chrześcijańskiej. Błogosławiona jest dusza, która posiadła wszystkie te piękne cnoty jako owoce przebywającego w niej Ducha Świętego. Ona nie lęka się niczego i rozbłyśnie w świecie jak słońce na środku sklepienia niebieskiego. Czyli Duch Święty przede wszystkim, jak, jak są te, te trzy cnoty są na, na takim rozwiniętym poziomie i dbamy o nie i, i ten, to mo, miejmy pewność, mamy pewność, że Duch Święty w nas mieszka i, i prowadzi nas w, tak w pełni, w, w stu procentach. Kochani, trzeba się wyzbywać swojego ja i żeby być prowadzonym tak całkowicie przez Boga, po prostu trzeba oddawać i oddawać Mu wszystko to, co robimy i nie widzieć tego, co ja chcę, tylko tego, co Bóg chce. I On przez nas działa, Duch Święty.
Jak przygotować się na przyjęcie Ducha Świętego? To jest taki temat, ojciec Pio pisze. Przejdźmy teraz do rozważenia tego, co dusza powinna praktykować, ażeby Duch Święty mógł w niej zamieszkać. Wszystko sprowadza się do umartwienia ciała wraz ze zmysłami i z pożądliwością oraz wystrzegania się pychy własnej. Każdego, kto unika umartwienia ciała, święty Paweł ostrzega, a ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami. No i tutaj jest taki trudny moment dla, dla nas, bo jeżeli chcemy, aby Duch Święty w nas prowadził w, tak w stu procentach, to musimy się przyznać sami przed sobą i przed Bogiem, że rezygnujemy ze swojego ja, swojego ja chcę, ja chcę, ja chcę, ale tutaj musimy się umartwiać dla Boga. I tutaj jest napisane właśnie w książce, że ci, co należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali swoje ciało z Jego namiętnościami i pożądaniami. Nasza wiara opiera się na krzyżu, opiera się na niesieniu krzyża, a tak jak Pan Jezus powiedział, kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Tutaj chodzi, myślę, że to jest wspaniałe takie porównanie co do właśnie zmysłów i rezygnowania ze swoich pożądliwości i namiętności. To bardzo trudny temat, warto się nad tym zastanowić. W jaki sposób chcę być bliżej Jezusa, w jaki sposób mogę, mogę oddać, w jaki sposób mogę, mo-, mogę jakiś trud podjąć dla Niego, dla Niego. Poprzez, poprzez moje cierpienie, poprzez mój krzyż, poprzez trudność, którą będę dzisiaj przechodził, jak mogę się zbliżyć do Jezusa mocniej. I prosić Pana Jezusa, żeby, żeby, żeby miał, żeby był przy nas i żeby dawał nam siłę do tego, żebyśmy mogli, mogli być z Nim cały czas, szczególnie w trudnościach. Z nauki tego świętego apostoła wynika, że ten, kto chce być prawdziwym chrześcijaninem i żyć według ducha Jezusa Chrystusa, musi umartwiać swoje ciało, nie z innego powodu, jak tylko z pobożności do Jezusa, który z miłości do nas zechciał umartwić na krzyżu wszystkie swoje członki. Takie umartwienie musi być stałe, niezmienne i trwać przez całe życie. No, to jest, tutaj jest piękne. Post, modlitwa, ofiara, pokuta. Podstawa katolicyzmu, kochani. Doskonały chrześcijanin powinien szukać zadowolenia nie tylko w umartwieniu zewnętrznie surowym. Powinno ono być, ono być także bolesne.
Czyli możemy podejmować różnego rodzaju boles-, bolesną ofiarę, w sensie takim nie, niedosłownym bolesną ofiarę, ale na przykład coś, co sprawiać nam będzie ból. Nie wiem, załóżmy, możemy pobiegać, możemy wtedy, kiedy już nie mam siły i wiem, że będzie mnie bolało, mogę to ofiarować. Panie Jezu, boli mnie, ale ja jadę dalej, dalej, wytrwale, chcę cierpieć, proszę, ofiarowuję to cierpienie w jakiejś intencji kogoś, kto potrzebuje tego, tego, tej mojej ofiary. Nasze cierpienie zbliża nas ku Bogu, zbliża nas ku Jezusowi, zbliża nas i upodabnia nas, jeżeli my podejmujemy z chęcią w imię miłości Chrystusa ból, jakikolwiek, i ofiarowujemy go dla Pana, w taki sposób zbliżamy się do naszego Boga, do naszego Ojca. W taki sposób należy praktykować umartwienie, albowiem nie bez przyczyny apostoł nazywa je ukrzyżowaniem.